Aktywny system awaryjnego hamowania określa odległość między kierowanym pojazdem a obiektem z przodu, niezależnie od tego, czy jest w ruchu, czy stoi, czy jest to rowerzysta, czy pieszy i ostrzega o potencjalnym ryzyku zderzenia, wykorzystując kamerę zamontowaną na przedniej szybie oraz czujnik radaru w przednim zderzaku. Że aktywny system awaryjnego hamowania wykrywa poruszające się pojazdy przed tobą na tym samym pasie ruchu, gdy tylko twoja prędkość osiągnie około 8 km na godzinę. Z drugiej strony pojazdy nieruchome, a także piesi i rowery poruszające się tym samym pasem ruchu są wykrywane, gdy prędkość wynosi od 8 do 80 km na godzinę. Na skrzyżowaniach nadjeżdżający użytkownicy drogi są wykrywani, jeśli kierowca jedzie z prędkością od 8 do 20 km na godzinę i włączył kierunkowskaz. Wreszcie pojazdy przecinające pas ruchu pod kątem prostym są wykrywane, gdy prędkość wynosi od 20 km na godzinę do 60 km na godzinę. Gdy system wykryje ryzyko kolizji z użytkownikiem drogi znajdującym się przed tobą, na desce rozdzielczej pojawi się komunikat „Wykryto przeszkodę”, któremu towarzyszyć będzie sygnał dźwiękowy. Musisz wykonać unik albo użyć hamulców. Jeżeli podczas hamowania system stwierdzi, że ryzyko kolizji nadal występuje, siła hamowania zostanie automatycznie zwiększona. Jeśli pomimo ostrzeżeń dźwiękowych i wizualnych nie zahamujesz państwo lub nie podejmą manewru omijania, na tablicy wskaźników pojawi się lampka ostrzegawcza wraz z komunikatem „Hamuj”. System hamowania awaryjnego jest aktywowany, a pojazd hamuje, aż do całkowitego zatrzymania, jeśli to konieczne. Jeżeli zbliża się niebezpieczeństwo, ostrzeżenie dźwiękowe i hamowanie awaryjne mogą nastąpić jednocześnie. Po aktywacji hamowania przez system wyświetlony zostanie komunikat „Zaawansowane funkcje bezpieczeństwa”. W przypadku całkowitego zatrzymania system przestaje stosować hamulce. W razie potrzeby naciśnij pedał hamulca, aby pojazd pozostał w bezruchu. Aby zapewnić Ci bezpieczeństwo, funkcja aktywnego hamowania jest aktywowana automatycznie przy każdym uruchomieniu pojazdu. Aby włączyć te systemy, przejdź do sekcji Pojazd na ekranie centralnym Open R Link.
i wybierz systemy wspomagające kierowcę. Wybierz włącz lub wyłącz. Gdy system jest wyłączony, na tablicy wskaźników zapala się żółta lampka kontrolna. Dla poprawy komfortu kierowcy można dostosować poziom czułości ostrzeżenia. Wybierz alarm przewidywania i wybierz jedną z trzech opcji czułości. Wcześnie, standard i późno. Zauważ, że funkcja aktywnego systemu awaryjnego hamowania stanowi dodatkową pomoc w prowadzeniu pojazdu. Nie zwalnia jednak kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Zawsze zwracaj uwagę na warunki drogowe i otoczenie pojazdu.